Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket! Release!
Jakiś czas temu wyszła trzecia zapowiedź filmu z Minecrafta, gdzie mogliśmy zobaczyć, jak będzie wyglądał owy produkt, który wyjdzie już w kwietniu. Jako że Minecrafta znam niemal od dzieciństwa, postanowiłem, że trochę pochylę się nad tym tematem i opowiem o tym z perspektywy fana. Porozmawiamy o tym, co można było zrobić lepiej, ocenię zarys fabuły i powiem, czemu ten film w mojej ocenie będzie niestety raczej kiepski. Bez przedłużania, zapraszam na film. O Mojangu wypowiadałem się już na tym kanale. Był to pierwszy film, jaki umieściłem na YouTube i jak na mój pierwszy film wygenerował niesamowite wyświetlenia, a wy jako społeczność zgodziliście się z większością tego, co mówię. Dzięki waszemu zaangażowaniu dobiliśmy już sto widzów i z tego miejsca chciałbym za to podziękować. Jako że poruszyłem już temat, jakim jest brak szacunku Mojangu wobec swojej społeczności i mówiłem już o tym, jak nie znają wartości swojego produktu, nie będę się tutaj zbytnio rozwodził. Mogę jedynie powiedzieć, że ten film to moim zdaniem jeden wielki środkowy palec w kierunku graczy Minecrafta. A oto dlaczego. Zacznijmy od tego, co najważniejsze, czyli od stylu, w jakim został zrobiony film. Jest to live action, co dla mnie w tego typu produkcji jest kompletnym nieporozumieniem. Dlaczego? No dlatego, że Minecraft ma swój styl graficzny, który czyni go wyjątkowym. To proste sześciany posiadające pikselową grafikę, która nie ogranicza przy tym gracza w tworzeniu czegoś niesamowitego. Tutaj z kolei owy styl został kompletnie porzucony. Zamiast tego twórcy postanowili, że sami zrobią otoczenie w postaci sześcianów, co na pewno wymagało niemałej pracy, ale niestety wygląda to po prostu nie jak Minecraft. Oglądając takie na przykład Lego Movie, logicznym jest, że chcę widzieć klocki Lego i to jest chyba zrozumiałe. Więc analogicznie, jeśli chcę oglądać film z Minecrafta, chcę widzieć Minecrafta. I można było po prostu zrobić animacje w Minecraft, jakich na YouTubie jest pełno, czego ewidentnie chcą fani, bo powstały też takie filmy, gdzie ludzie przerabiali zapowiedź filmu na taki właśnie styl. Nawet Mojang, wypuszczając swoje zapowiedzi update'ów, używa do nich animacji trzy D, gdzie możemy zobaczyć postaci z Minecrafta. I myślę, że jeżeli zrobiliby to w ten sposób, film mógłby się sprzedać niesamowicie dobrze. Wspominam o tym, bo sam uwielbiam animacje trzy D. Mało tego, znam się trochę na przykład na takim Blenderze i sam podjąłem próbę zrobienia serialu właśnie w tym stylu. Pracuję nad nim od około jednego roku i będę chciał w przyszłości wrzucić go na YouTube. Więc można powiedzieć, że w jakiś sposób jestem obeznany z tym tematem i wiem, że można było to sprzedać po prostu lepiej. Ja oczywiście jestem laikiem, który pierwszy raz podjął się takiego wyzwania, a moja fabuła nie opiera się bezpośrednio na Minecrafcie, aczkolwiek jako konsument jestem zawiedziony, że Mojang zdecydował się na taki właśnie styl.
Fabuła w filmie wydaje mi się po prostu pójściem na łatwiznę. Oto grupa ludzi trafiająca do świata Minecrafta próbuje stawić czoło pigmenom z Netheru. Czekaj, czekaj. Grupa ludzi trafia do świata gry i próbuje w niej pokonać jakieś zagrożenie? Czy ja już gdzieś tego nie widziałem? Dodatkowo w rolę Steve'a wciela się Jack Black. Czy wiesz, gdzie jeszcze grał Jack Black? Jak wspomniałem, fabuła będzie polegać na walce z pigmenami, którzy chcą podbić świat Minecrafta, co jest chyba bezpośrednim nawiązaniem do Minecraft Legends, które spotkały się raczej z mieszanymi odczuciami. W zapowiedzi możemy zobaczyć elytrę, co trochę mnie zaskoczyło, bo to oznacza, że film toczy się po pokonaniu smoka. Co jest trochę głupie, bo jest to pierwszy film z Minecrafta, więc jeżeli taki mobek jak Pigman jest tu ukazany jako większe zagrożenie od końcowego bossa, to fabularnie, jak na pierwszy film podkreślam, brzmi to po prostu głupio. Ten projekt to nie ekranizacja głównego Minecrafta, tylko właśnie Minecraft Legends. I jest to ruch niesamowicie głupi pod względem marketingu, bo Minecraft Legends nikogo nie obchodzi. Podobnie jak i Minecraft Dungeons. Mojang po prostu nie rozumie, że ludzie, którzy grają w Minecraft Legends, nie powinni być targetem filmu o Minecraft. Większość ludzi gra zazwyczaj w Minecraft Java, ewentualnie w Bedrock, gdzie rozgrywka jest kompletnie inna i ja zrobiłbym to trochę inaczej. Gdybym to ja miał stworzyć film z Minecrafta, to na początek nieco zmieniłbym fabułę. Steve mógłby po prostu obudzić się na plaży jak wielu graczy w starych wersjach gry. Minecraft byłby dla Steve'a zupełnie nowym miejscem, w którym mógłby na przykład spotkać innych graczy, takich jak Alex, która pomogłaby mu zrozumieć otaczający go świat. Głównym zagrożeniem nie byłyby pigmeny, a endermany, które jak wiemy podnoszą bloki i mogą się teleportować. Jako że w Endzie mamy smoka, a smoki w popkulturze są znane z tego, że lubią spać na górach złota i innych kosztownościach, można by było zastosować zabieg, w którym to endermany po prostu mu te bloki przynoszą, okradając na przykład pobliskie wioski czy bazy zbudowane przez graczy. Myślę, że taka fabuła z pewnością miałaby nieco więcej sensu, bo odnosiłaby się bezpośrednio do gameplayu. I to chyba tyle, co mógłbym na ten temat powiedzieć. Jeśli podobnie jak ja jesteś graczem, polecam odwiedzić ten kanał, gdzie wrzucam rzeczy nie tylko z Minecrafta. Jeśli lubisz taki content, myślę, że ten film powinien Ci się spodobać. Dzięki za obejrzenie i do następnego.